Witam wszystkich na moim kanale YouTube, jestem Grzegorz Gruca, a w tym filmiku pokażę Wam, jak ja podłączam zmywarkę. Chodzi o to, co trzeba zrobić, żeby ta zmywarka była dobrze podłączona. Jeśli coś zauważycie, że powinienem zrobić lepiej, piszcie w komentarzu, wtedy wszyscy tutaj nauczymy się czegoś dobrego. Zapraszam na film. Ja zmywarkę zamówiłem przez internet i tutaj trzeba dobrze sprawdzić, czy ta zmywarka nie jest uszkodzona. Sprawdzajcie nie tylko to, czy macie jakieś wgniecenia, ale też warto jest sprawdzić to, czy ta zmywarka nie jest zniekształcona. Gdyby na przykład została przyciśnięta przez inny jakiś cięższy produkt podczas transportu, no to cała geometria tej właśnie zmywarki zostanie uszkodzona i mogą wynikać z tego takie problemy jak na przykład niedomykanie się drzwiczek, czyli podczas na przykład zmywania będzie wydobywała się woda. Dodatkowo jak zmywarkę zamawiacie przez internet, a podmieniliście starą zmywarkę, chcielibyście jak gdyby oddać, no to jeśli zgłosicie to sprzedawcy, no to ma on obowiązek odebrania tego, tylko najprawdopodobniej obciąży Was kosztami transportu. Czyli ja zrobiłem w ten sposób, że zmywarkę zamówiłem sobie przez internet, a starą zmywarkę rozebrałem to, co mi było potrzebne, a resztę zawiozłem do punktu, który zbiera sprzęt i odpadki elektroniczne. Zmywarkę możecie też sobie zamówić razem z montażem i z uruchomieniem. No i tutaj musicie też dobrze przeczytać w instrukcji, czy sami możecie podłączyć taką zmywarkę i czy będzie ta gwarancja obowiązywała, ponieważ może się okazać, że na karcie gwarancyjnej musi być pieczątka i podpis instalatora. Na samym początku, zanim cokolwiek będziecie robić z tą zmywarką, to przeczytajcie dokładnie instrukcję obsługi, tak żebyście po prostu czegoś nie uszkodzili. Różne zmywarki mają różną procedurę podłączania, dlatego trzeba się zastosować do instrukcji obsługi. Ja postanowiłem, że samodzielnie podłączę tą zmywarkę. Osoby, które będą za pierwszym razem jak gdyby w kuchni mocować tą zmywarkę, będą miały o wiele gorzej niż ja, ponieważ ja podmieniłem starą zmywarkę na nową. Wszystkie przyłącza miałem już gotowe i miejsce pod tą zmywarkę też miałem gotowe. Dlatego jeżeli pierwszy raz instalujecie taką zmywarkę, no to musicie pozbyć się jakiegoś mebla i zamienić go na zmywarkę. Dodatkowo musicie też zadbać o odpowiednie media, które są wymagane, żeby ta zmywarka działała. Wewnątrz komory zmywarki znalazłem taką listwę i tą listwę musimy zamocować pod spodem zmywarki. Jest to listwa maskująca. Jeśli by była za długa, no to można ją obciąć. W moim przypadku pasowała idealnie, więc zostawiłem długość tej listwy bez zmian.
Aby taką zmywarkę można było podłączyć, musicie dostarczyć do zmywarki świeżej wody, w moim przypadku tylko zimnej. Musicie też mieć podłączenie do kanalizacji, czyli żeby spuścić brudną wodę i dostarczyć zasilania, żeby ta zmywarka miała po prostu energię elektryczną. No i tutaj, jeśli na przykład nie jesteście przekonani do zmywarki, to bardzo ważną rzeczą jest, żeby jednak sobie te przyłącza wszystkie dorobić, póki jeszcze macie tam płytki niepołożone czy ściany nieotynkowane, ponieważ prędzej czy później taka zmywarka prawdopodobnie pojawi się w każdym domu. Ta zmywarka jest przystosowana do tego, żeby stała samodzielnie jak gdyby, jako urządzenie w kuchni, ale można też ją włożyć jak gdyby pod blat. W starej mojej zmywarce, żeby ściągnąć jak gdyby tą górę tej zmywarki, no to musiałem odkręcić dwie śruby. Natomiast w tej zmywarce wystarczy tutaj w dwóch miejscach przycisnąć taki jak gdyby zaczask, no i ściągamy sobie tą górną obudowę zmywarki. Teraz mamy już możliwość wsunięcia tej zmywarki pod blat. Tak troszkę odkleję sobie tą folię ochronną. Robię to po to, żeby później było mi łatwiej tą folię z całych drzwiczek ściągnąć. Ale na razie jej nie ściągam. Zostawię sobie ją na koniec. Często przy montażu może się tak zdarzyć, że podrapiecie ten front i będzie brzydki. Bardzo ważną rzeczą jest, żeby dobrze wypoziomować tą zmywarkę. Chodzi o to, że jak źle to zrobicie, no to może się okazać, że przy otwarciu drzwiczek podczas mycia będziecie chcieli poprawić jakieś naczynie, ponieważ głośno tam stuka jedno o drugie i okaże się, że otworzycie drzwiczki, jeżeli tył będzie zbyt wysoko, no to wam woda przez te drzwiczki wypłynie. Dlatego to jest bardzo ważne, żeby wypoziomować zmywarkę w miejscu, gdzie ona będzie stała. Żeby wypoziomować tą zmywarkę, no to regulujemy tutaj tymi nóżkami. Musicie mieć też na uwadze to, że nie powinno być przestrzeni pomiędzy blatem a zmywarką. Tak przynajmniej jest w instrukcji i ja się do tego zastosowałem. Wkręcać i wykręcać nóżki można za pomocą płaskiego śrubokręta, klucza płaskiego. Jeżeli chodzi o podłączenie odpływu, no to ja wpiąłem się nad syfonem od zlewu. Były tam przygotowane dwa takie jak gdyby miejsca, gdzie można się przyłączyć. No i ja użyłem jednego z nich. Pamiętajcie, żeby tam dać gumowe uszczelki i po dokręceniu nie powinno nic wyciekać. Wąż ze zmywarki nasuwam dość solidnie na króciec, który będę dokręcał właśnie w tym miejscu, gdzie jest to przyłącze, i dodatkowo zabezpieczam go tą opaską sprężynującą, żeby się nie zsunął. Trzeba zwrócić uwagę na przyłącze, gdzie się wpinamy. Chodzi o to, żeby ten przewód, który jest podłączony do odpływu, nie był przyłączony zbyt wysoko albo zbyt nisko. Jeżeli to przyłącze do odpływu będziecie mieli zbyt wysoko, w moim przypadku powyżej 110 cm, no to może się okazać, że pompka nie będzie dawała rady za każdym razem wyrzucić tej wody zużytej, no i będzie Wam wyskakiwał błąd na przykład zacięcia pompki. A będzie to spowodowane tym, że pompka nie da rady tak wysoko podnieść słupa wody, żeby dała radę właśnie spuścić to do kanalizacji. Dlatego cały jak gdyby ten wąż nie powinien być wyżej podniesiony niż 110 cm. Ten sam wąż też nie może być zbyt nisko ułożony. Jeżeli dałbym go mniej, w moim przypadku niż 28 cm, ten odpływ, no to mogłoby się okazać, że zmywarka dolewając czystej wody pozbywa się jej, ponieważ ona spływa do kanalizacji. Przy rozkładaniu przewodów między przyłączami zwróćcie uwagę, żeby te przewody nie były zagięte, przyciśnięte na przykład meblem, żeby ten przepływ nie był utrudniony. Bo jeżeli będzie utrudniony, no to będziecie mieli non-stop jakieś błędy, które będą Wam wyskakiwały na panelu i to będzie bardzo irytujące. Jeśli chodzi o przyłącze świeżej wody, no to w moim przypadku jest to 3/4 cala i najlepiej, żeby zaraz tutaj przy tym gwincie, do którego dokręcimy ten przewód od zmywarki, był zawór. Ponieważ często jest tak, że chcemy odpiąć samą zmywarkę, no i jeśli nie mamy tego zaworu zaraz tutaj przed tym przyłączem, no to musimy odcinać wodę w całym domu. Jeśli chodzi o tą końcówkę właśnie tego przewodu, którą przykręcamy do zasilania wody świeżej, no to nie zapomnijcie o uszczelce, która Wam uszczelni właśnie to połączenie. I jeżeli nie byłoby tam sitka w środku, no to warto jest założyć dodatkowe sitko, żeby, nie wiem, jakieś brudy z wodociągu nie pozatykały Wam tam poszczególnych elektrozaworów czy sitek już w środku w zmywarce. W moim przypadku tutaj te siteczka są, uszczelka jest, więc przykręcam to. Tutaj trzeba też uważać na siłę dokręcenia. Powinno się to zrobić w rękach. Ja użyłem takiego klucza, ponieważ miałem zły dostęp i nie mogłem mocno ręką złapać po prostu i dokręcić tego za pomocą dłoni. W każdej instrukcji będziecie mieli napisane, jakim momentem dokręcać. W moim przypadku jest to 10 Nm. Trzeba też zadbać o odpowiedni przepływ wody w tym złączu. Musi to być w moim przypadku 10 litrów na minutę. Jeżeli będzie mniej, no to też będziecie mieli non-stop jakieś błędy. Może się zdarzyć, że z jakiegoś powodu podłączyliście ciepłą wodę do tej zmywarki i temperatura ciepłej wody nie może przekraczać 60 stopni. Zostało nam do podłączenia jeszcze jedno medium, jest to prąd elektryczny i tutaj musicie zadbać o to, żeby gniazdo było z bolcem i żeby ten bolec był poprawnie podłączony do sieci elektrycznej. Zmywarka ma obudowę metalową, więc musi być dobrze uziemiona.
Dlatego jeśli nie jesteście pewni, czy to wasze gniazdo jest dobrze wykonane i podłączone, no to załatwcie sobie elektryka, niech wam to potwierdzi. Po podłączeniu zmywarka jest już praktycznie gotowa do pierwszego użycia. Czyli wsuwam zmywarkę na miejsce tam, gdzie ma stać, ściągam folię ochronną z frontu. Jeżeli nad zmywarką macie blat, który nie jest odporny na wilgoć i na parę wodną, no to trzeba zastosować specjalną osłonę. Ta zmywarka przy niektórych programach sama się otwiera, żeby ta para mogła wydostać się ze zmywarki i szybciej osuszyć te naczynia w środku. No i oczywiście uchylona, no to para będzie na dolną część jak gdyby tego blatu kuchennego wydobywała się. No jeżeli blat będzie nieodporny na wilgoć, no to go uszkodzi. Dlatego można sobie dokupić taką specjalną osłonę, która chroni ten blat przed parą wodną. I teraz musicie pamiętać, że w zmywarce jest taki mały agregat do zmiękczania wody. Wygląda on w ten sposób, czyli jest to zbiornik na sól i obok znajduje się zbiornik z tym filtrem właśnie, który zmiękcza wodę. Żeby to urządzenie poprawnie działało w zmywarce, no to musimy podać zmywarce, jaką mamy twardość wody. Jest jej to potrzebne do tego, żeby zaplanować sobie czyszczenie tego filtra za pomocą właśnie słonej wody, bo tak to się odbywa. Dlatego do zmywarki dodajemy właśnie soli. I tutaj musimy zmywarce podać, jaką mamy twardą wodę, żeby ona po prostu wiedziała, jak często ma właśnie regenerować ten filtr zmiękczający wodę. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jaką twardość wody macie, no to możecie zadzwonić do wodociągów, oni wam powiedzą, jaką twardość wody dostarczają. Jeżeli macie własne studnie, no to musicie pomierzyć to wszystko specjalnymi odczynnikami. Jeśli chodzi o moją zmywarkę, no to włączam zmywarkę, przytrzymuję guzik setup przez 3 sekundy i pojawia mi się menu właśnie wyboru twardości wody. Tutaj ja ustawiłem sobie na parametry, które ja mam. Ja mam bardzo miękką wodę, ponieważ mam centralny zmiękczacz wody dla całego domu. Dlatego ustawiam tutaj tak niską wartość, jeśli chodzi właśnie o twardość wody. Robię to za pomocą przycisków plus, minus. Po ustawieniu poprawnego parametru przytrzymuję guzik setup przez 3 sekundy i te parametry zostają zapisane. Jeżeli ustawicie wartość 0, no to nie ma sensu dosypywania soli, ponieważ ona nie będzie zużywana.
Na samym początku, za pierwszym uruchomieniem tylko, trzeba dolać wody do tego zbiornika, gdzie znajduje się sól i potem dosypać soli. Robi się to tylko za pierwszym razem. Potem już zmywarka sama sobie jak gdyby tą wodę uzupełnia. Do tego zbiornika można wsypać tylko specjalną sól, która jest przeznaczona do zmywarek. Nic innego nie wolno tam wsypywać. Po zasypaniu zbiornika do pełna trzeba zakręcić korek. No i teraz, korzystając z tego właśnie pakietu startowego, uzupełniam płyn do nabłyszczania, który wlewamy tutaj w tą komorę i wkładam kostkę do zmywarek w to miejsce, zaczaskuję i można powiedzieć, że zmywarka jest gotowa do uruchomienia. Jeśli chodzi o to, jaki program wybrać, jak czyścić taką zmywarkę, jak czyścić filtry, no to zobaczycie w osobnym filmie, który nakręcę. Będzie to film o tym, jak układać naczynia w zmywarce i jak czyścić taką zmywarkę, żeby nam służyła długo i bezawaryjnie. To tyle w tym filmiku. Jeśli macie jakiegoś znajomego, który chce sobie zamontować zmywarkę lub wymienić, no to udostępnijcie mu ten film, może się mu przyda. Dziękuję za uwagę i zapraszam na inne moje filmy. Cześć!